Witam wszystkich w kolejnym odcinku grze Assassin's
Ago when he tried to steal the apple.
But you earned the respect of the other assassins because you let him stay.
Creed Revelations. Teraz wziąłem kolejną misję, yy, gdzieś tam coś z pieczęcią, tą pieczęć oddałem.
How do you know this? You were not there.
I później przyniosło mnie gdzieś tutaj, teraz za tą babką muszę iść sobie, nie
I married a masterful storyteller.
Look at this place.
wiem gdzie.
Masyaf is a shadow of its former self.
Tylko też między odcinkiem było takie coś, że akurat w tamtym miejscu
We have been away for a long time.
But not in hiding.
skończyłem, było gdzieś tam tam kryjówka templariuszy czy coś.
The Mongol threat demanded our attention and we rode to meet it.
I napisało, że coś tam, żeby zabić jakiegoś tam
What man here could say the same?
Where is our eldest son?
ich przywódcę, to ja go zabiłem.
Does Sarim know his brother is dead?
I też kiedyś taka misja była, to trzeba taką było flarę zapalić u góry i zapaliłem już, tam y, moja kryjówka była zamiast tych templariuszy, to już była kryjówka asasynów.
I sent him a message four days ago. With luck, it has reached him already. I almost pity him. He wears his grudge like a cloak.
No i coś tam pisało, że dwóch asasynów sobie jeszcze zdobyłem.
His wound is deep. It will help him to hear this.
No a więc, jak chyba teraz jak przywołuję sobie asasynów, to chyba dwóch więcej wtedy atakuję.
As I walk these streets, I sense a great fear in the people.
Nie wiem dokładnie, ale tak myślę.
Life.
I co tam jeszcze? Aha, i atakowali też moją kryjówkę.
Abbas has dismantled this place and robbed it of all it
Też ich rozwaliłem. Ostatnio po ataku dostałem jakąś tam barykadę ognistą, coś tam, że...
We may walk into our doom.
Nie wiem, jakiś tam...
We may, but we walk together.
Dawałem teraz tam ogień z tego wylatywał, coś tam, nie wiem, jakiś miotacz ognia, nie wiem co tam było. Teraz znowu coś tam jeszcze dostałem za to. Po wygranej walce. Nie wiem co. Bardzo coś tam, jakąś też chyba barykadę z czymś, coś tam. No ale to sobie wypróbujemy przy kolejnym ataku na mnie. Teraz mam jakąś misję, jeszcze nie wiem dokładnie jaką, na razie za tą babką musimy chodzić. Tu jest jakiś jego ten strój jest taki bielszy niż tym, zawsze na takim tym, niż po mieście chodzę.
Let them speak.
We seek the truth about our son's death.
A tu jest taki,
Why was Seth killed?
Is it the truth you want?
to znaczy tu jest bielszy, a tam taki czarny zawsze był.
Or an excuse for revenge?
Bardziej taki brudny jakiś. <laughs> Nie wiem jakby to powiedzieć, ale...
If the truth gives us an excuse, we will act on it.
I tu jest taki, taki <laughs> bardziej biały, ale dobra, co tam będę gadał o tych kolorach.
Surrender the apple, Altair, and I will tell you why your son was put to death.
Kończ się gadać, ja chcę pograć.
Ah, the truth is out already. Abbas wants the apple for himself, not to open your minds, but to control them.
You have held that artifact for thirty years, Altair, reveling in its power and hoarding its secrets. It has corrupted you.
Very well, Abbas. Take it.
What?
Before I executed your son, I told him you ordered it yourself. He died, believing you had betrayed him.
Altair! Altair!
Tenka, ciekawa, ciekawa.
Strength, Altair.
Chyba teraz będziemy walczyć z tamtymi pozostałymi. Tak mi się zdaje.
He is possessed! Kill him!
O, no, czy tam się pytamy, zabić go.
Take the apple, now!
No i będziemy musieli tych zabić. Nie, ucieknij z Masjafu, już uciekamy. Nie rozwalamy. Biegniemy gdzieś sobie do przodu, przed siebie. Poszło mi stąd. Skoczymy szybciutko. Biegniemy tam. Tutaj, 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 bo to było tam na górze. Nie, nie, nawet tutaj. Biegnij, biegnij. Szybciutko, szybciutko i jesteśmy na miejscu. O, fajny wyskok. No i biegniemy dalej. Uciekać do wioski. Musimy uciec teraz do wioski. Szybko biegniemy, ale nas chyba nikt teraz nie goni. No, chyba nikt, bo na tej mapce nic tam nie widać, żeby ktoś nas gonił. Coś taki ziomek sobie stoi, nie wiem, patrzy się w skały. Też mnie nie atakuje. Biegniemy, w słomkę sobie wskoczymy. No i biegniemy dalej. Aha, też pomiędzy odcinkiem byłem sobie u kowala i sobie wziąłem tego.
Father, I got your message.
Kupiłem jakąś tam zbroję, coś tam na golemniki, czy coś tam, nie pamiętam, teraz ma więcej życia.
There is! Turn back!
Ale tak to jest inne życie teraz pokazuję, bo jak jestem w tym Masjafie, to tutaj właśnie teraz tutaj jestem, to inaczej mi pokazuje te, te moje życie.
They all going back? Have to go. Abbas must not get his hands on the apple.
If you need more knives, take them.
Yy, później no, będzie więcej życia po prostu.
Above you.
Yy, rzut nożem, rzucamy nożem. A. No właśnie strzału, idziemy tutaj.
Where is Mother?
She's gone, Daris.
O, muszę z tym uciekać.
I'm sorry.
Tam ktoś gdzieś jest.
Ahead of us. What? How?
Pyk.
Later.
Nożykiem, no.
First, we fight.
Najpierw walka, coś tam pisało, nie wiem. Zabić go. Dobra, ten już sobie poradził. I co dalej mam gdzieś biec? No, co jest? Co jest jak stoi, że dziad jakiś? Gdzieś nożem rzuciłem, nie wiem gdzie. No, o co chodzi? Co on tak stoi? Nic nie gada. O, idzie synchronizacja. On nic nie gadał, sobie tylko stał. Bo to co to ma być? O co chodzi? Jeszcze raz. Zobaczymy, co, co nam teraz wyjdzie. Dziwne troszkę. Dobra, jeszcze raz mamy odtąd.
Where is Mother?
She's gone, Daris.
I tamten tam wybiega i pyk.
I'm sorry.
What? How?
I znowu na mnie naskoczył, nie udało mi się go z noża zabić.
Later. First, we fight.
Można go ubić. Ten go znowu zabił. I dobra, i co dalej? O, no, teraz to biegnie, tam jakiś błąd był. Nie wiem czemu, ale...
Brothers, we need not fight.
Forget reason, Narim.
Niestety był błąd, a już go nie ma.
They've been poisoned by lies.
Jeszcze tego z noża. Ile ja mam tych noży? Nie wiem. Chociaż ja rzucam, rzucam i jeszcze mam.
We must leave at once.
I co? Bieg, bieg i się cofnął. <laughs> I co, i znowu się cofa? Aha, bo nas osaczyli. Nie biegnij szybciutko.
Watch out!
Uważaj. Nie dostał z nożyka. I znowu na mnie naskoczył kolejny. Pyk. Z nożyka. Zmniejsz odległość od celu. No, zmniejszyłem.
No! We cannot let them catch us!
Gdzie on? Gdzie on w końcu jest? Dobra. Teraz tutaj i... Aha, sianko. Juhu. Lecimy i teraz...
Was it Abbas who killed my brother?
Musimy strzelać.
He killed your brother, Malik, and countless others.
Rzucać tymi nożykami.
He is a madman.
A madman with an army.
Obróci się w niego, rzuci? Rzucił w niego.
He will die. One day he will pay.
Ojej, ty, ty, ty. Ty we, mną, we mnie bronią machał nie będziesz. Dobra. Zachyliliśmy ich i dobra, biegnij dalej. A ja za tobą biegnę, się już biegnę. <clears throat> Na razie nikogo nie widać, ale o, już są właśnie. Jeden zabity. Są tylko dwa cele. Nie zabiło go to? Pyk. I zabity, dobra. Lecimy dalej. Ło, teraz ich leci tutaj trochę. Zabity. Dobra. No, dawaj, dawaj, dawaj. Mam pomysł. Pomysł mam. Uciekamy. I E. Zabił tamtego chyba. Co z tego małego nożyka takiego bije? Jeden, nie wysiągnę miecz. Czy ja miecza nie mam, czy co? Może w tym Masjafie, czy jak to się nazywa, się nie ma miecza. Nie wiem. Jeszcze tutaj. Do zabicia nam zostali tam. Pyk, pyk. Rzuciłem w niego i go nie zabiłem. Tego trafię? O, nie trafiłem.
Teraz trafię, pewnie. Teraz tam, no rzucaj. Rzuciłem chyba, dobra.
It is time to go!
Teraz musimy opuścić wioskę. Biegniemy. No i opuściliśmy wioskę już?
Was it Abbas who killed my brother?
Tak, chyba tak.
I will have the apple, Altair, and I will have your head for all the dishonor it brought upon my family.
<clears throat> I co, na konikach sobie będziemy jechać? Ciekawe, czy ja będę jechał, czy nie będę jechał, czy to automatycznie gdzieś sobie przyjadą, nie wiem.
You cannot run forever!
<clears throat>
Not from us, and not from your lies!
Dobra, i zobaczymy, co teraz będzie dalej.
Maria. My love.
Wczytywanie, wczytywanie i... Aha, jeszcze tutaj się musi troszkę powczytywać. Pobiegamy, pobiegamy. Rarararam. No. Kończ już biegać. Wczytaj się w końcu. I się wczytało. O, się wczytało. O, wiecie, co się chyba dzieje? Chyba znowu kończymy kolejną sekwencję. To była chyba już piąta czy czwarta? Nie, chyba piąta. No, piąta sekwencja, piąta zakończona. A już będzie szósta sekwencja teraz. I koniec tej sekwencji. Zobaczymy, co tam dalej będzie. No dobra, chcę pokończyć, kończyć to wczytywanie. A, no się ścięło. Często tak przy kolejnej sekwencji, przy ukończeniu sekwencji, tak się kiedyś też mi tak chyba ścięło. Jak dobrze pamiętam, ale to tam mniejsza o to. Dobra, i teraz już mamy to ukończoną tą sekwencję.
Excellent news, Claudia. I now have a name. Manuel Paleologos, nephew of the deposed Byzantine Emperor Constantine.
I chyba właśnie zakończę ten, ten odcinek, chociaż króciutki jest. No ale to co?
I have few doubts that he is the man leading the Templars.
Niech będzie jeden krótszy też może być. No, na tym sobie zakończymy ten odcinek, a więc dziękuję wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam, cześć.
My task now is to interrogate a traitorous Janissary named Tar.